Węgry to kraj położony w sercu Europy, znany z bogatej historii, tętniącej życiem kultury i różnorodnych krajobrazów. Poniżej przedstawiamy szczegółowy opis życia na Węgrzech, obejmujący geografię, klimat, kulturę, gospodarkę, styl życia i wyzwania. Ponadto zaskoczy Cię odkrycie, że kobiety tutaj są tak liberalne, że nie wahają się eksponować swoich atrybutów przed innymi. Przejdźmy do szczegółów. Zanim zaczniemy, zapraszamy Cię do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrypcji i aktywując powiadomienia, aby nie przegapić żadnych interesujących treści, które mamy dla Ciebie. Węgry to kraj bez dostępu do morza, graniczący na północy ze Słowenią i Austrią, na wschodzie ze Słowacją i Ukrainą, na południu z Rumunią, a na zachodzie z Chorwacją i Serbią. Jego geografia charakteryzuje się ukształtowaniem terenu. Większość kraju jest płaska, z kilkoma wzgórzami na północy i zachodzie. Najbardziej znanym regionem jest Wielka Równina Węgierska, która zajmuje dużą część terytorium. W północnej części znajdują się także góry Buda i góry Zemplen, które oferują piękne widoki górskie. Rzekami Dunaj, jedna z najważniejszych rzek Europy, przepływa przez kraj z północy na południe, oferując imponujące widoki i możliwości rekreacyjne wzdłuż swojego biegu. Inne znaczące rzeki to Tisza i Drawa, które również odgrywają kluczową rolę w ekosystemie i rekreacji. Jeziorami Jezioro Balaton, największe jezioro w Europie Środkowej, jest popularnym celem turystycznym latem, znanym z krystalicznie czystej wody i aktywności na świeżym powietrzu. Ponadto Węgry są znane ze swoich licznych źródeł termalnych, które przyciągają odwiedzających szukających relaksu i dobrego samopoczucia. Węgry mają umiarkowany klimat kontynentalny, charakteryzujący się ciepłymi latami. Temperatury mogą osiągać trzydzieści stopni Celsjusza w lipcu i sierpniu, co sprawia, że letnie miesiące są idealne do odkrywania kraju i cieszenia się atrakcjami na świeżym powietrzu. Zimnymi zimami temperatury w styczniu mogą spadać do minus pięciu stopni Celsjusza lub niżej, zwłaszcza w regionach górskich, co może być wyzwaniem dla osób, które nie są przyzwyczajone do zimnego klimatu. Opadami deszcze są częstsze wiosną i jesienią, podczas gdy latem mogą być stosunkowo suche. Ta zmienność klimatyczna przyczynia się do różnorodności krajobrazów i aktywności przez cały rok. Kultura węgierska jest bogata i różnorodna pod wpływem swojej historii i lokalizacji geograficznej.
Niektóre z najważniejszych aspektów to język. Węgierski to unikalny język, który należy do rodziny języków uralskich. Jego gramatyka i słownictwo różnią się od języków indoeuropejskich, co może utrudniać naukę osobom mówiącym w innych językach. Niemniej jednak węgierski jest fundamentalny dla zrozumienia głębi lokalnej kultury. Muzyka. Muzyka ludowa węgierska jest bardzo bogata, z tradycyjnymi instrumentami takimi jak skrzypce i cymbały. Czardas to popularny taniec tradycyjny, który łączy szybkie i wolne rytmy, odzwierciedlając różnorodność kulturową kraju. Kompozytorzy tacy jak Franz Liszt i Bela Bartók to prominentne postacie w muzyce klasycznej, z istotnymi wkładami w repertuar światowy. Literatura. Węgry mają silną tradycję literacką, z pisarzami takimi jak Sándor Petőfi i Imre Kertész, laureat Nagrody Nobla, którzy pozostawili istotny ślad w literaturze globalnej. Ich dzieła odzwierciedlają złożoność i głębię węgierskiego i ludzkiego doświadczenia. Kuchnia. Kuchnia węgierska jest znana z użycia przypraw, zwłaszcza papryki. Emblematyczne potrawy to gulyás, gulasz mięsny i warzywny, który jest prawdziwą narodową delicją, cenioną zarówno przez lokalnych mieszkańców, jak i turystów. Pörkölt. Duszone mięso w pikantnym sosie, często podawane z różnorodnymi dodatkami. Langos. Smażony chleb, tradycyjnie podawany ze śmietaną i serem. Prawdziwa uczta dla tych, którzy cenią sobie dania comfort food. Gospodarka węgierska jest mieszana i doświadczyła znacznych transformacji od przejścia do gospodarki rynkowej w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Węgry mają zróżnicowany sektor przemysłowy, który obejmuje motoryzację, elektronikę i maszyny. Międzynarodowe firmy założyły fabryki w kraju. Chociaż stanowi niewielką część P K B, rolnictwo węgierskie jest znane z produkcji wina, szczególnie wina Tokaji, zbóż i produktów mlecznych. Budapeszt, stolica, jest popularnym celem turystycznym z powodu swojej historycznej architektury, łaźni termalnych i tętniącego życiem życia nocnego. Codzienne życie na Węgrzech różni się w zależności od regionu, ale istnieją wspólne aspekty. Rodzina. Rodzina jest fundamentalna w węgierskim społeczeństwie. Spotkania rodzinne są powszechne, szczególnie podczas świąt i uroczystości. Edukacja. Edukacja jest obowiązkowa do szesnastego roku życia. Węgry posiadają dobrze rozwinięty system edukacyjny z uniwersytetami uznawanymi na całym świecie. Zdrowie.
Węgierski system zdrowia jest mieszany z usługami publicznymi i prywatnymi. Mimo że istnieją wyzwania związane z finansowaniem i zasobami, w dużych miastach znajdują się dobrze wyposażone szpitale. Węgrzy cieszą się różnorodnymi aktywnościami rekreacyjnymi. Festiwale kulturowe, takie jak wiosenny festiwal w Budapeszcie i festiwal wina w Villány, to wydarzenia wyróżniające się. Ponadto łaźnie termalne są integralną częścią kultury węgierskiej. Wielu Węgrów spędza czas w tych miejscach, aby się zrelaksować. Pomimo bogactwa kulturowego i naturalnego, Węgry stoją przed wieloma wyzwaniami. Nierówność. Mimo że nastąpił wzrost gospodarczy, wciąż istnieje luka między obszarami miejskimi a wiejskimi. Emigracja. Emigracja młodych ludzi w poszukiwaniu lepszych możliwości zawodowych prowadzi do spadku liczby ludności aktywnej zawodowo. Sytuacja polityczna. Sytuacja polityczna była przedmiotem międzynarodowej debaty z powodu obaw dotyczących stanu demokracji i praw człowieka. O kobietach węgierskich pod względem osobowości i fenotypu. Różnorodność. Posiadają mieszankę inteligencji, ciepła i tradycji, z delikatnymi i tajemniczymi cechami, co czyni je bardzo fascynującymi. Wody termalne. Węgry mają ponad tysiąc trzysta źródeł termalnych, z których wiele pozwala na kąpiel nago, promując interakcje między społecznościami. Polityka małżeńska. Istnieją zachęty finansowe do zawierania małżeństw z Węgierkami z powodu spadku liczby mężczyzn. Rząd wprowadził politykę poligamii, aby wspierać małżeństwa. Styl życia. Wiele kobiet boryka się z samotnością i trudnościami z powodu kosztów życia i stylu życia. Kobiety, które wychodzą za mąż przed czterdziestym rokiem życia, mogą uzyskać pożyczkę w wysokości trzydziestu sześciu tysięcy dolarów, która nie musi być spłacana, jeśli mają trzecie dziecko. Ponadto Węgry są znane z unikalnych festiwali i tradycji, takich jak słynny festiwal gulaszu, który przyciąga odwiedzających z całego świata. Kraj ten ma również bogate dziedzictwo architektoniczne z średniowiecznymi zamkami i barokowymi budynkami, które zachwycają turystów. Fascynujące jest to, jak Węgry łączą swoje bogate dziedzictwo kulturowe z nowoczesnym i dynamicznym życiem. Życie na Węgrzech odzwierciedla jej bogatą historię i kulturę.
Od tętniącej życiem stolicy po olśniewające krajobrazy naturalne, kraj oferuje unikalne doświadczenie zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. Chociaż stoi przed znacznymi wyzwaniami, gościnność jej mieszkańców i bogate dziedzictwo kulturowe czynią Węgry fascynującym miejscem do odkrywania i życia. Doszliśmy do końca. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej przygód z całego świata. Aktywuj powiadomienia i daj łapkę w górę filmowi. Powiedz nam, co sądzisz w komentarzach. Do zobaczenia!